Znane chińskie przysłowie mówi, że nawet najdalsza droga zaczyna się od pierwszego kroku. I tak faktycznie jest. Nawet jeśli mamy w głowie śmiały cel, taki jak wolność finansowa, i na razie on wydaje się odległy, to od czegoś trzeba zacząć. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak rozpocząć swoją drogę do wolności finansowej. Cześć, mam na imię Dorota. Jestem finansistką, inwestorką, seryjną przedsiębiorczynią i zapaloną podróżniczką. Ale przede wszystkim jestem założycielką społeczności Girls Money Club. Opowiadam o tym, jak stworzyć sobie kilka źródeł przychodów, jak umiejętnie zarządzać swoimi pieniędzmi, a w tym oczywiście, jak je mądrze inwestować. Pozwól mi być Twoją przewodniczką po świecie pieniędzy. Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Girls Money Club. Dziś wracamy do tematu, który chyba lubicie najbardziej, czyli do tematu wolności finansowej, takiego marzenia, które dla wielu osób jest takim świętym Graalem dbania o swoje finanse. W wolności finansowej chodzi bowiem o to, żeby dotrzeć do tak dużego finansowego komfortu, w którym praca staje się dla nas opcją, a nie koniecznością. Czyli wolność finansowa jest taką sytuacją, w której my nie musimy już aktywnie dbać o zarabianie pieniędzy, dlatego że nasze pasywne przychody zarabiają na nasz styl życia. I ten nasz styl życia oczywiście może być bardzo skromny, może być nieco bardziej wystawny, to już zależy od nas. No ale najważniejsze w wolności finansowej jest to, że mamy w końcu swobodę zarządzania swoim czasem. A więc dzisiaj wracamy do tego tematu i opowiem Wam o takich pięciu pierwszych krokach, które trzeba zrobić, jeżeli w tym momencie w ogóle nie zajmowałyście, czy też nie zajmowaliście się tematem wolności finansowej. Jeżeli czujecie, że Wasze finanse są trochę w kropce albo nie macie jeszcze takiej klarowności związanej z dbaniem o swoje finanse. Wiecie, że kiedyś chcecie dotrzeć do wolności finansowej albo przynajmniej chcecie spróbować do niej dotrzeć, bo chcecie sobie dać na to szansę, ale absolutnie nie wiecie, od czego zacząć. Więc dzisiaj opowiem właśnie, co zrobić najpierw, żeby nabrać tej większej klarowności co do naszej już dalszej drogi w stronę wolności finansowej. Żeby było jasne, wolność finansowa to cel, którego my raczej nie osiągamy w rok czy dwa lata. Jest to często cel, który zajmuje nam nieco więcej czasu. To może być osiem lat, to może być piętnaście lat, to może być dwadzieścia czy też trzydzieści lat. I czasem to wydaje się dużo.
Ale pamiętajcie o tym, że ten cel jest przecież bardzo śmiały. To nie jest byle co dotrzeć do momentu, w którym my nie musimy już pracować. I żeby tutaj to było jasne, ja tutaj mówię o takiej sytuacji, w której my zaczynamy od przeciętnych zarobków, od bardzo przeciętnej sytuacji w naszych finansach i docieramy do takiego momentu. Nie mówię tutaj o sytuacji, w której po prostu dziedziczymy miliony i tak możemy sobie pozwolić na słodkie nic nie robienie. Więc dotarcie z poziomu takiej finansowej przeciętności do wolności finansowej to jest coś naprawdę wielkiego. Więc warto pamiętać, że większość osób w ogóle do tego nie dociera. Nawet w ciągu czterdziestu lat, czy też nawet więcej swojej pracy zawodowej. Więc gdy weźmiemy pod uwagę to, że większość z nas pracuje te czterdzieści, czterdzieści kilka lat w swoim życiu, a my możemy dotrzeć do wolności finansowej na przykład w kilkanaście lat, to się okazuje, że to wcale nie jest taki zły scenariusz, bo oznacza on, że już w okolicach na przykład czterdziestki my możemy sobie pójść na wcześniejszą emeryturę i cieszyć się wolnością. A więc pamiętajcie, czas i tak upłynie, sama droga do wolności finansowej jest absolutnie fascynującym procesem, który warto przejść dla swojego dobra i dla swojej dobrej zabawy, bo to, czego my się uczymy po drodze i to, jakie cele my osiągamy po drodze, jest absolutnie fantastyczne. Ale zanim przejdę dalej, mam dla Was szybkie i absolutnie wyjątkowe zaproszenie, a mianowicie zapraszam Was na coś, co robimy w Girls Money Club po raz pierwszy, na konferencję wolności finansowej. Jest to takie wydarzenie, które odbędzie się dziewiętnastego i dwudziestego października. Jest to weekend i będzie to wydarzenie całkowicie w formule online, czyli możecie dołączyć z każdego miejsca na całym świecie po to, żeby dowiedzieć się więcej o tym, jak dążyć do wolności, oczywiście z naciskiem na wolność finansową. Tematów będzie mnóstwo, ekspertów, zwłaszcza ekspertek, będzie mnóstwo i naprawdę powiemy sobie bardzo szeroko o wszelkiego typu aspektach związanych z dążeniem do wolności. Ja opowiem o tych liczbach wolności, czyli co i jak liczyć, żeby osiągnąć wolność finansową, a przynajmniej dotrzeć do dużego finansowego komfortu. Ale będzie mnóstwo też innych ciekawych tematów. Jak dotrzeć do wolności finansowej, jeżeli pracujemy na etacie? Jak ograniczyć konsumpcjonizm? Jak dotrzeć do wolności dzięki tradingowi i ogólnie dzięki inwestowaniu? Jak ustalić w życiu własne reguły gry? Jak żyć w zgodzie ze sobą? Jak osiągnąć tę wolność myślenia? Jak elastycznie kierować swoją karierą, czyli jak dążyć do takiego miejsca, w którym my mamy na przykład wolność związaną z miejscem przebywania, czy też naszej pracy.
A to są tylko niektóre tematy, więc jak słyszycie, naprawdę warto będzie do nas dołączyć. Link do strony internetowej, na której znajdziecie wszelkiego typu informacje o konferencji wolności finansowej, umieszczę w opisie tego odcinka, a ja oczywiście serdecznie zapraszam na to wydarzenie, bo temat jest wyjątkowy i myślę, że te wszystkie rzeczy, o których powiemy, przyspieszą Waszą drogę do wolności. No dobrze, a więc lecimy z konkretnymi krokami, które trzeba zrobić w pierwszej kolejności, jeżeli chcemy dotrzeć do wolności finansowej. Krok pierwszy to ustalenie, w jakim miejscu drogi do wolności w ogóle jesteśmy. Bo większość z nas wie, że chce dotrzeć do wolności finansowej, ale nie do końca wiemy, czym my konkretnie mamy się teraz zająć, a wynika to z faktu, że nawet nie wiemy, w jakim miejscu my jesteśmy. Czy my radzimy sobie dobrze, tak patrząc przeciętnie, czy może słabo? Czy my jesteśmy na dobrej drodze do wolności, czy może się cofamy, a może stoimy w miejscu? Więc ustalenie tego, w którym miejscu konkretnie my jesteśmy na tej drodze do wolności finansowej, jest bardzo ważne, bo pozwoli nam wyznaczyć kolejne kroki. Jak być może już wiecie, bo opowiadałam o tym już we wcześniejszych odcinkach podcastu Girls Money Club, istnieje takich sześć poziomów na drodze do wolności finansowej. Oczywiście czasem ktoś wyodrębnia ich nieco więcej albo nieco mniej. Ja akurat lubię ten podział na sześć poziomów, czyli na zależność, wypłacalność, stabilność, komfort, niezależność i obfitość. Mamy tutaj takie sześć poziomów i każdy, każda z nas może swoją konkretną sytuację finansową dopasować do któregoś z tych poziomów. Już od poziomu piątego zaczyna się tak de facto wolność finansowa, natomiast poziom szósty to jest taka wolność, w której już w ogóle nie musimy się martwić o pieniądze, czyli taka, w której nie tylko możemy z pasywnych przychodów finansować swój styl życia, tylko ten nasz styl życia już na poziomie szóstym może być mniej skromny niż na poziomie piątym. No ale jak w takim razie ustalić sobie, na jakim miejscu jesteśmy na tej drodze do wolności finansowej? Oczywiście możesz wrócić do wcześniejszych odcinków podcastu o drodze do wolności finansowej, ale ja zachęcam Cię też do tego, żeby wypełnić nasz quiz, zupełnie darmowy quiz, na stronie girls money club kropka p l, dlatego że właśnie ten quiz umożliwia odnalezienie siebie na drodze do wolności finansowej i od razu podpowiada, jakie kolejne kroki warto zrobić w zależności od tego, w jakim miejscu jesteśmy. Więc zróbcie sobie ten quiz, od razu będziecie mieć odpowiedź i to będzie o tyle fajne, że już będziecie mieć jakiś punkt wyjścia do dalszych działań, bo zupełnie inaczej powinna działać osoba na poziomie drugim na przykład, czyli wypłacalność, czyli gdy żyjemy od pierwszego do pierwszego, a zupełnie inaczej powinna działać osoba, która jest już na poziomie czwartym, czyli na przykład ma finansowy komfort. Więc to jest ważne, żeby po prostu wiedzieć, z którego miejsca startujemy.
Drugie działanie, które warto wykonać na samym początku, to ustalenie planu, który jest takim Twoim wymarzonym planem. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że większości osób bardzo łatwo przychodzi powiedzenie tego, czego my w życiu nie chcemy. Czyli na przykład wiemy, że nie chcemy pracować tu, gdzie pracujemy, bo na przykład nie odpowiada nam atmosfera pracy. Albo na przykład nie chcemy być cały czas przemęczone, czy też przemęczeni. Nie chcemy mieć w życiu tyle stresu. Nie chcemy na przykład musieć wstawać rano, bo na przykład jesteśmy typowymi sowami i świetnie nam się pracuje wieczorem czy też w nocy, no ale nasza praca wymaga tego, żeby wstawać raniutko. I tak dalej, i tak dalej. My bardzo często wiemy, czego my nie chcemy. My możemy nie chcieć na przykład jakichś konkretnych obowiązków w pracy, my możemy nie chcieć braku perspektyw, no ale dużo trudniej nam jest powiedzieć, czego my chcemy w takim razie. Bo też oczywiście na pewnym takim dużym poziomie ogólności, no też pewnie większość z nas potrafi to powiedzieć. Czyli chcielibyśmy już nie musieć pracować i mieć wystarczająco dużo pieniędzy. Ale gdzieś podskórnie też wiemy, że ten cel jest relatywnie trudny do osiągnięcia i dość czasochłonny. No i tak naprawdę jest. Ja tutaj nie będę Wam czarować, że wolność finansowa to jest coś, co jest łatwe do osiągnięcia i wystarczy pstryknąć palcem. No ale mimo wszystko uważam, że to jest zdecydowanie warte naszych starań. Co w takim razie mam na myśli, gdy mówię o tym, żeby ustalić plan, który jest Twoim wymarzonym? Otóż warto się zastanowić, czy na przykład w danym momencie albo w jakiejś krótszej perspektywie, zamiast takiej stricte wolności finansowej, w której mamy dużo pieniędzy i nie musimy już robić nic w swoim życiu, czy na przykład dużo bardziej nie będą nas satysfakcjonować inne życiowe scenariusze. Takim scenariuszem może być na przykład koncepcja mini emerytur. O niej też już wcześniej mówiłam w podcaście. Czyli na przykład sytuacja, w której my pracujemy mądrze i no czasem też ciężko przez na przykład trzy cztery lata, ale potem robimy sobie przerwę w pracy na pół roku czy też na rok, na odpoczynek, na jakąś daleką podróż, na spełnienie jakichkolwiek swoich marzeń. A być może w jeszcze bliższej perspektywie wystarczy nam na przykład super praca zdalna. Być może tak naprawdę nie chodzi nam o to, żeby już nic nie musieć, bo lubimy swoją pracę, bo to jest coś, w czym my czujemy spełnienie, bo chcemy się rozwijać, ale na przykład przeszkadza nam to, że musimy być przywiązane czy też przywiązani do miejsca pracy. Być może my potrzebujemy na przykład więcej niezależności, a niekoniecznie od razu musi to być wolność finansowa. Być może nawet te nasze marzenia zaczynają się jeszcze wcześniej. Być może my tak naprawdę marzymy o jakiejś konkretnej podróży. Na przykład chcemy się wybrać kamperem po Stanach Zjednoczonych na pół roku albo na rok. I tak naprawdę wtedy tym naszym marzeniem nie jest stricte wolność finansowa jak najszybciej, ale to, żeby zrealizować jak najszybciej właśnie takie nasze konkretne marzenie. Więc cokolwiek jest tym, co Cię satysfakcjonuje, warto to uwzględnić jako nasz taki najbliższy cel. I oczywiście te wszystkie cele, o których powiedziałam, to są często cele, które są dość śmiałe, zwłaszcza jeżeli jakby dotychczas tego celu nie osiągaliśmy, czy też nie dążyliśmy do tego konkretnego celu. No ale nie zmienia to faktu, że każdy z tych mniejszych celów, czyli na przykład właśnie elastyczna praca zdalna, na przykład własny biznes, który daje nam więcej elastyczności, albo jakaś konkretna podróż, dzięki której odpoczniemy i znajdziemy w sobie więcej kreatywności, to wszystko to mogą być etapy na drodze do naszej wolności finansowej. Czyli my nie musimy od razu mieć jakiegoś karkołomnego celu na za dwadzieścia lat. My możemy wybrać sobie cel, który dużo wcześniej przyniesie nam dużo radości i spełnienia i może się okazać, że wolność finansowa nie będzie nam aż tak bardzo potrzebna jeszcze w krótszej perspektywie. Girls Money Club to nie tylko podcast. To także strona girls money club kropka p l, na której znajdziesz mnóstwo treści edukacyjnych dotyczących inwestowania, zarządzania swoimi pieniędzmi, poszukiwania pracy zdalnej, czy też zakładania swojego biznesu od zera. Zapraszam także do grupy na Facebooku Girls Money Club – Praca zdalna i inwestowanie od podstaw. To społeczność dziewczyn, które rozmawiają otwarcie na temat pieniędzy. Trzecie działanie, które chyba na drodze do wolności finansowej, zwłaszcza na samym początku, jest najważniejsze, to zrobienie przeglądu swoich finansów. To jest coś, co może dla Was teraz brzmieć e, bardzo nudno, ale prawda jest taka, że nasze dążenia do wolności finansowej zaczynają się od świadomości tego, co się dzieje w naszych finansach. Tak, to jest aż tak proste. Co więc trzeba zrobić? Przede wszystkim policzyć sobie wszystko, co się da. Policzyć swoją wartość netto, policzyć swoją stopę oszczędności, czyli to, ile my z wypłaty oszczędzamy w każdym miesiącu. Policzyć sobie też swoją liczbę FIRE, czyli liczbę wolności finansowej. Ja o tej liczbie już wspominałam w moich mediach społecznościowych, ale też oczywiście dużo o tych wszystkich liczbach jeszcze opowiem podczas tej naszej konferencji wolności finansowej. No i już trochę tych liczb znajdziecie w moich wcześniejszych materiałach. Więc te wszystkie liczby przede wszystkim pokazują nam, na czym my stoimy w danym momencie, czyli jaka jest nasza sytuacja wyjściowa. To jest trochę odpowiednik tego, co robiłyśmy w pierwszym działaniu, czy też robiliśmy w pierwszym działaniu, czyli ustalenie, w jakim miejscu jesteśmy. Policzenie sobie wszystkiego to jest taki kolejny krok, no bo i wartość netto, i stopa oszczędności, i liczba FIRE to są takie rzeczy, które są bardzo obiektywnymi miarami tego, jaki jest nasz status finansowy, jakie są nasze możliwości w danym momencie.
Liczby nie kłamią i to jest to, co ja w liczbach bardzo lubię i oczywiście być może w tym momencie nie spodoba nam się to, co my widzimy, ale właśnie ta świadomość naszego punktu wyjściowego jest potem świetnym punktem wyjścia do poprawy tych naszych parametrów, więc naprawdę nie zaniedbujcie tego punktu. Gdy już policzycie sobie takie podstawowe liczby, to ten przegląd finansów powinien również polegać na przeglądzie naszych wydatków, ale takim porządnym przeglądzie naszych wydatków. Ja zresztą dużo o nim mówiłam już w kursie Finansowy Start. Być może któraś, któryś z Was go ma i już przerabiał. Ja tam wspominałam o takim kalendarzu wydatków. Warto go prowadzić przez jakiś czas, optymalnie przez miesiąc, minimum tydzień, może dwa tygodnie, właśnie po to, żeby zobaczyć, w którym miejscu my mamy pewne nieefektywności związane z naszymi wydatkami. Dlaczego jest to takie bardzo ważne? Dlatego, że droga do wolności finansowej nierozerwalnie wiąże się ze świadomością tego, w jaki sposób wydajemy pieniądze i ile z tych naszych przychodów oszczędzamy. Niestety dbanie o oszczędności, i tutaj ważna rzecz, nawet jeżeli nie jesteśmy oszczędnymi osobami, i dbanie o takie intencjonalne wydawanie pieniędzy, czyli właśnie świadome wydawanie pieniędzy na rzeczy, które są dla nas ważne i równie świadome rezygnowanie z wydawania pieniędzy na rzeczy, które nie są dla nas ważne, to jest bardzo ważne działanie na drodze do wolności finansowej. Tego nie unikniemy. Więc ten przegląd naszych wydatków, żeby wyłapać nieefektywności, to jest bardzo ważny element przeglądu naszych finansów. Ten przegląd finansów oczywiście, tak jak wspomniałam, może wydawać się banalny, ale prawda jest taka, że większość tych kroków na drodze do wolności finansowej jest relatywnie prosta, jest zrozumiała dla przeciętnej osoby, która chce o swoje finanse zadbać i to jest całe piękno dążenia do wolności finansowej, bo cały ten proces nie wymaga od nas jakichś nie wiadomo jakich talentów, tylko bardziej wymaga od nas świetnego zorganizowania się i właśnie posiadania tego celu, do którego my dążymy jak najkrótszą drogą. Więc dlatego ten przegląd finansów i ta świadomość tego, co się w nich dzieje, to jest szalenie ważny krok. I tu przechodzimy do czwartego działania, które też poniekąd wiąże się z dbaniem o finanse. Zresztą, no cóż, wszystko na drodze do wolności finansowej sprowadza się w końcu do dbania o nasze finanse, a mianowicie tym czwartym działaniem jest dbałość o naszą ścieżkę kariery. I teraz tak, odpowiedzcie sobie na to pytanie szczerze, czy faktycznie w ostatnich latach świetnie dbaliście, czy też dbałyście o swoją karierę zawodową, o maksymalizację swoich przychodów, swoich zarobków, o jak najlepsze wykorzystanie swoich umiejętności, swoich silnych stron.
Ja wiem oczywiście, że rynek pracy to nie jest kolorowe miejsce, w którym każdy znajduje idealną, wymarzoną dla siebie posadę. Zdaję sobie z tego sprawę, <laughs> nie jestem tutaj oderwana od rzeczywistości, ale wiele osób zaniedbuje ten element i dotyczy to zwłaszcza nas, kobiet. My często jako priorytet ustalamy nieco inne sfery naszego życia i tę sferę kariery trochę spychamy na dalszy plan. I oczywiście nie mówię tego pod kątem robienia jakichkolwiek wyrzutów komukolwiek, ale dbanie o zarobki jest bardzo ważną częścią drogi do wolności finansowej, bo to się ściśle wiąże z tym naszym wcześniejszym punktem, czyli z przeglądem naszych finansów, z wyliczaniem naszej stopy oszczędności. Im więcej zarabiamy, tym więcej możemy oszczędzić, tym więcej możemy później zainwestować i to w konsekwencji przekłada się na coraz szybsze budowanie naszych aktywów, naszego kapitału, który daje nam ostatecznie wolność. Więc to przełożenie jest bardzo wyraźne i dlatego dbanie o karierę jest tutaj ważnym elementem tej całej układanki. Jak w ogóle zabrać się za to w pierwszej kolejności? Oczywiście o karierze też już było trochę materiałów w Girls Money Club, a będzie ich jeszcze więcej. Pamiętajcie o naszym sierpniowym, zupełnie darmowym weekendzie z finansami, na którym właśnie będziemy mówić o karierze zawodowej. Koniecznie się na niego zapiszcie, jeżeli jeszcze Was tam nie ma. A więc warto korzystać z tej wiedzy, która już jest, ale przede wszystkim warto od razu przekładać ją na nasze działania. Jeżeli na przykład czujesz, że męczysz się w obecnej pracy, że na przykład to jest toksyczne środowisko, że ta praca cię tłamsi z jakichś przyczyn, to tak naprawdę działanie jest dla ciebie najlepszym wyjściem. Zrób sobie plan, taki, żeby nie był przerażający, plan konkretnych kroków związanych ze zmianą zawodową. To wszystko oczywiście na tym weekendzie z finansami będzie i zacznij działać jak najszybciej, żeby przeskoczyć w miejsce, które da ci więcej energii, bo wtedy będziesz po prostu też najprawdopodobniej więcej zarabiać. My często zarabiamy więcej, jeżeli robimy coś, w czym czujemy się spełnione czy też spełnieni, coś, co nam daje radość, właśnie też dużo satysfakcji. Oczywiście każda sytuacja jest inna, więc być może na przykład w tym momencie masz biznes, który bardzo mało zarabia. W takim wypadku być może zadbanie o ten biznes albo zastanowienie się, czy on faktycznie ma sens, jest dla ciebie takim pierwszym działaniem do zrobienia. Być może uzupełnienie go o nowe produkty to będzie coś, co sprawi, że będziesz zarabiać więcej. Ja też sporo mówiłam o tym, jak tworzyć dodatkowe źródła dochodu. To też było we wcześniejszych odcinkach, więc koniecznie do tego wróć, jeżeli właśnie chcesz iść drogą tworzenia jakiegoś dodatkowego projektu albo rozwijania własnej firmy. No, tych ścieżek związanych z karierą jest mnóstwo. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że nie o wszystkim teraz już powiem, ale tutaj chciałabym podkreślić, że to działanie jest bardzo ważne, żeby ustalić sobie jakiś plan zadbania o karierę, zadbania o zarobki Nawet jeżeli w tym momencie Twoja sytuacja wydaje Ci się niezbyt dobra, żeby nie powiedzieć beznadziejna, to no, ostatnią rzeczą, którą warto robić, jest tkwienie w tym samym miejscu. Bo jeżeli nic nie zrobisz, to po prostu ta beznadziejna sytuacja będzie się ciągnąć jeszcze przez rok, dwa, pięć lat, dziesięć lat i tak dalej, i tak dalej. I będziesz jeszcze bardziej sfrustrowana, czy też sfrustrowany. Więc tutaj zachęcam Was zawsze do aktywnego dbania o swoją karierę i o swoje zarobki, bo my często pozostawiamy to losowi, niestety niesłusznie. No i piąty krok, który warto zrobić, jeżeli zaczynamy naszą drogę do wolności finansowej, to zrobienie konkretnego planu, a najlepiej całej rutyny wokół dążeń do wolności finansowej. Ja jestem absolutnie przekonana i ja to też widzę po sobie, że motywacja jest bardzo ulotna i że nie ma czegoś takiego jak wiecznie zmotywowany człowiek. Nawet ja, która czuję na co dzień w życiu bardzo dużo energii, ja czuję, że robię dużo fajnych rzeczy, cieszę się też tym, czuję się spełniona w tym, co robię, no to mimo wszystko nie mam czegoś takiego, że mi się zawsze chce. Ja po prostu mam swój plan, który realizuję i który jest dla mnie nienegocjowalny. Ja mam wpisane w kalendarzu jakieś działania, które, gdy sobie rano ten kalendarz otwieram, wiszą mi przed oczami i ja wiem, że mam jakieś tam cele na dany dzień. I ja wtedy nie negocjuję ze sobą. Ja po prostu robię to, co mam do zrobienia w danym dniu. I ja chyba nie mogłabym tutaj bardziej podkreślić tego, jak bardzo jest ważne to, żeby sobie planować, a nie liczyć na swoją motywację. Gdybym ja liczyła na moją motywację, to bym nic chyba w życiu nie zrobiła, nic bym w życiu nie osiągnęła. I uwierzcie, że nawet tak niesamowity cel, jakim jest wolność finansowa, często potrafi się rozmyć w gąszczu codziennych zadań, tego całego przytłoczenia, przebodźcowania, stresu, no i tej całej bieżączki, którą my mamy na co dzień. Więc gdy mamy zwłaszcza taki cel, który jest fajny, na którym nam bardzo zależy, to wtedy tym bardziej warto umieścić go w planie. Jak się za to zabrać? Moim zdaniem przede wszystkim zaplanować sobie konkretne, regularne działania na dane dni. Oczywiście możecie mieć różną dostępność czasową, bo być może niektóre z Was będą miały raptem piętnaście minut dla siebie każdego dnia rano albo wieczorem, bo po prostu nie jesteście w stanie wygospodarować więcej na ten moment. Jeżeli tak jest, to wtedy wpiszcie sobie konkretne rzeczy, które chcecie zrobić w kolejnych dniach przez te piętnaście minut. Jednego dnia to może być policzenie wartości netto, drugiego dnia może to być na przykład przegląd wydatków z danego dnia. Drugiego dnia to może być na przykład przejrzenie ofert pracy w Twojej branży i zastanowienie się, czy nie masz jakiejś możliwości przeskoczenia dalej. Trzeciego dnia to może być właśnie ustalenie sobie jakiegoś finansowego celu. Czwartego dnia możesz zrobić quiz na naszej stronie internetowej i zobaczyć, Gdzie jesteś na drodze do wolności finansowej? Chociaż być może to warto zrobić pierwszego dnia. Może być też tak, że na przykład masz możliwość wygospodarowania większej ilości czasu. Wtedy tak naprawdę możesz przyspieszyć swoje działania. Możesz na przykład też zaplanować sobie tworzenie dodatkowego źródła dochodu jako jedną z tych rzeczy, która przybliży Cię do wyższych zarobków i oczywiście w konsekwencji do wolności finansowej. Tych możliwości jest dużo, ale to, co jest najważniejsze w tym piątym działaniu, to zrobienie konkretnego planu, czyli powiedzmy już teraz zrobienie sobie planu na najbliższy miesiąc, po to, żeby nie negocjować ze sobą któregoś dnia, jak na przykład nam się nie będzie chciało, albo jak zwątpimy w cały ten proces, bo uwierzcie mi, takie chwile zwątpienia się pojawiają zawsze, bo my zawsze mamy lepsze i gorsze dni. I to <laughs> najbardziej nawet optymistyczna osoba pewnie Wam to powie. I jak mamy gorszy dzień, to możemy powiedzieć, no okej, w sumie i tak mam te piętnaście minut, równie dobrze mogę sobie policzyć tę wartość netto. I to też jest okej, żeby po prostu to zrobić, być może bez jakiegoś tam większego entuzjazmu, ale wciąż zrobić to dla siebie, jako taki element dbania o siebie, element takiego właśnie self-care. Więc zaplanujcie sobie wszystko, wrzućcie to w kalendarz, bo to naprawdę, naprawdę pomaga. Ja odkąd mam wiele rzeczy zaplanowane i wrzucone w kalendarz, ja widzę, że dużo więcej fajnych rzeczy robię, ale też przede wszystkim mam dużo więcej czasu na odpoczynek i czasu dla siebie, bo nie kręcę się w kółko i nie spędzam długich godzin na zastanawianiu się nad tym, co ja mam do zrobienia danego dnia. Widzę to czarno na białym. No i to już tyle na dzisiaj. Mamy konkretne pięć działań, które warto zrobić na samym początku, gdy dopiero zaczynamy dążyć do wolności finansowej. Oczywiście te działania mogą się Wam wydawać banalne, ale naprawdę zobaczycie, że jak zaczniecie je robić, ale tak porządnie, a nie po łebkach, to już te działania odpowiedzą Wam na wiele fajnych, ciekawych pytań, być może zainspirują do pogrzebania czegoś więcej, do zadbania lepszego o swoje finanse. Naprawdę warto porządnie się przyłożyć do każdego z tych pięciu zadań, bo one nie dość, że dobrze Wam uporządkują Wasze finanse, to jeszcze przyczynią się do tego, że będziecie mieć dużo spokoju, ale też będziecie mieć dużo bardziej taki klarowny kierunek dotyczący tego, co chcecie robić dalej. I oczywiście jeszcze raz zachęcam Was do tego, żeby korzystać z tych wszystkich fajnych rzeczy, które mamy przygotowane dla Was w Girls Money Club, żeby zapisać się na konferencję wolności finansowej, żeby zapisać się na darmowy weekend z finansami w kontekście kariery No i oczywiście, żeby śledzić to, co się dzieje u nas, czy to w mediach społecznościowych, czy to w grupie na Facebooku. Jeżeli macie jakieś konkretne tematy, ciekawe wątki do poruszenia albo spostrzeżenia, piszcie na kontakt małpa girls money club kropka p l, piszcie również do mnie na Instagramie na koncie dorota kropka sierakowska i oczywiście, jeżeli podoba Wam się ten podcast, to również zachęcam do tego, żeby zostawić jakąś ocenę, żeby zasubskrybować go i mieć przypominajkę o każdym odcinku. A ja już się z Wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku.